Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś zimno strasznie, więc nie ma bandamki, jest gdzieś czapeczka, ale muzyka gorąca za to niesie się pięknym echem po tafli jeziora i całej okolicy. Postanowiłem nauczyć się grać na instrumencie. Jak widzicie, piękna sprawa, cyk, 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 ale nie jest to akordeon, nie jest to też bajan, a jest to rosyjska chromka po prostu, dwurzędowy instrument dęty, zasada działania praktycznie identyczna co akordeon guzikowy czy też bajan, z tym, że jest różnica dźwięków na poszczególnych guzikach. Skala trudności level expert. Zgrać po prostu rękę melodyczną z rękę basową, gdzie tutaj gracie coś innego, tutaj gracie coś innego. Póki co od kilku tygodni jest to dla mnie po prostu abstrakcja. I gitary, bałałajki, fujarki chowają się w skali trudności przy tym cudzie. Ale nic. Będę wytrwały, będę próbował, co mogę wam obiecać. A dzisiaj zapraszam was na mały koncercik tuż nad jeziorem. Piosenka pod tytułem Zagraj mi piękny cyganie, zagraj melodię sprzed lat. No dobra, ale nie będę śpiewał, po prostu wam coś zagram. Zapraszam na koncert.
No i to by było na tyle z pięknego, a może raczej brzydkiego cygana. Przepraszam was bardzo, ale starałem się jak mogę, naprawdę. Dubli było co niemiara, żeby ta piosenka jakoś się w tych nutkach skleiła i jakoś się udało. Ale tak jak mówię, dopiero zaczynam. Na efekty myślę, będzie <laughs> trzeba trochę poczekać, bo instrument jest naprawdę trudny do opanowania. Ale mam nadzieję, że na kolejnym filmie może uraczę was już piosenką, w której będzie zgrana linia melodyczna i basowa i pięknie to wszystko zagra. A póki co żegnam się z wami i zachęcam. Długie wieczory zimowe, takie leniwe, sprzyjają, uczcie się gry na instrumentach. Naprawdę fajnie jest puścić kilka wesołych nutek w świat, a może takich romantycznych nutek w świat dla tej swojej drugiej połówki? Aura sprzyja, no i cóż innego robić. No to co? Do zobaczenia! Zagraj mi piękny cyganie.